Nazywam się Anna Długopolska, jestem nauczycielem przedmiotów ekonomicznych w Zespole Szkół Zawodowych w Mrągowie. Biorę udział w projekcie Efektywny Nauczyciel Zawodów Ekonomicznych. Zgłosiłam się do projektu z tego względu, że jest to dla mnie zupełnie nowe doświadczenie. Jestem tak naprawdę teoretykiem, w związku z tym wszelkie możliwości praktycznego sprawdzenia, jak to działa w praktyce, są dla mnie czymś nowym i, i na pewno czymś, co będę mogła wykorzystać w praktyce szkolnej.
Nazywam się Maria Dylak i jestem nauczycielem w Zespole Szkół Zawodowych w Mrągowie. Uczę przedmiotów zawodowych ekonomicznych. Do projektu zgłosiłam się ze względu na jego nową specyfikę, czyli odbywanie praktyk w przedsiębiorstwach.
Nazywam się Artur Żukowski, pracuję na stanowisku samodzielnego specjalisty do spraw finansowo-ekonomicznych w firmie W P B Rombud Spółka z o o. Jest to firma z branży budowlanej. Zajmujemy się budową mieszkań i ogólnie budownictwem wielokubaturowym. Firma do tej pory bardzo chętnie przyjmowała praktykantów. Uważamy, że, że jest to duża korzyść zarówno dla praktykantów, jak i dla, dla firmy. Jeżeli praktyka-, praktykanci będą zadowoleni z praktyki, myślę, że będą mieli dobrą opinię również o firmie. Dlatego też w momencie pojawienia się możliwości zrobienia praktyk dla, dla nauczycieli zawodów ekonomicznych również bardzo, bardzo przychylnie do tej sprawy podeszliśmy.
Myślimy, że będzie to z korzyścią dla e, nauczycieli, którzy będą mogli zweryfikować e, przekazywaną dla uczniów wiedzę, zobaczyć, co jest przydatne, czego, czego, czego powinni uczyć, a co jest może mniej przydatne w pracy na stanowisku ekonomicznym.
Nazywam się Gnipa Adam, e, jestem nauczycielem przedmiotów ekonomicznych w Powiatowym Zespole Szkół numer jeden w Kościerzynie. E, Odbywam p- praktyki e, w zamku Ryn, jest to z- hotel, tak, w dziale księgowości. E, I e, uważam, że to jest bardzo owocny efekt, ponieważ e, zdobywam praktyczną wiedzę na temat rachunkowości.
Danuta Gazdowska, dyrektor do spraw deweloperskich Warmińskiego Przedsiębiorstwa Budowlanego Spółka Akcyjna w Olsztynie. Jesteśmy firmą budowlano-wykonawczą, jak również prowadzimy działalność deweloperską. Jestem opiekunem y, praktykanta, który odbywa praktykę y, w, w ramach programu unijnego Efektywny Nauczyciel Zawodów Ekonomicznych. Y, no, moim zadaniem jest przede wszystkim przekazanie panu y, jak największej wiedzy z działalności firmy, głównie w kierunku y, ekonomii, czyli cała oprawa ekonomiczna, jak również działalność deweloperska, która y, też posiada w sobie taki dział jak marketing, reklama. Y, są to też działy, które są niezbędne do wiedzy, którą chciałabym, żeby praktykant pozyskał i żeby czerpał jak najwięcej wiadomości, żeby dzięki temu ta praktyka rzeczywiście osiągnęła swój cel i żeby była efektywna.
Jest to nowa forma doskonalenia nauczycieli. Ja uczestniczę w takiej formie po raz pierwszy. Jest to nowe doświadczenie, bardzo interesująca, jak mówię, forma kształcenia, doskonalenia. Polecam ją wszystkim nauczycielom.